Dzień dobry. Dzisiaj przywitam się z Wami dwa razy. Pierwszy raz właśnie był, drugi będzie za chwilę, dlatego że nagrywałem dla Was materiał dotyczący skautingu w Polsce. Nie dopowiedziałem pewnych rzeczy, chciałbym, aby nie zginęły, bo miał to być jeden materiał, dlatego też ta dogrywka, myślę, że mi wybaczycie, jak będziecie sobie oglądali dalszą część, jeżeli ktoś będzie zainteresowany oczywiście. Słuchajcie, skauting, nazwa zapożyczona, nazwa angielska, wymyślona przez pana Roberta Baden-Powella oczywiście. Nikt mu tego nie, nie ujmuje, Brytyjczyka, będzie o nim w dalszej części materiału. Tak samo jak bushcraft, to jest zapożyczona, zapożyczone słownictwo, tak samo jak survival, tak samo jak outdoor, tak samo jak hiking, który, który ja sobie też zapożyczyłem, te określenia, wszystkie cztery na swoim kanale. I chcę Wam na początku tylko powiedzieć bardzo szybciutko. Bushcraft, czyli umiejętności. Umiejętności, które są oparte również na umiejętnościach skautowych w dużej mierze, ponieważ czytając książkę Raya Mearsa i porównując ją z tym, czego uczył pan Baden-Powell, możemy doszukać się pewnych podobieństw. Oczywiście to zostawiam Wam, które z podobieństw są, a których nie ma, bo to nie chodzi o analizę tych dwóch, tych dwóch książek. Tak samo jak nie chodzi o analizę książki naszego rodaka, który już niestety od nas odszedł w ubiegłym roku, czyli Morsa Kochańskiego, który jest uważany za ojca bushcraftu. Outdoor, czyli wyjście na zewnątrz, przebywanie na zewnątrz. No trudno jest w języku polskim mówić, że idę przebywać na zewnątrz, tak? Można powiedzieć, idę na wycieczkę, idę na biwak i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Czyli bushcraft to są umiejętności, outdoor to jest przebywanie na zewnątrz, survival to są sytuacje, powiedzmy, których nie chcielibyśmy, aby były, ale one są. No też ciężko w języku polskim nazywać, może, nie wiem, sytuacje ekstremalne, czy tam jakieś Takie, których, których nie, nie chcielibyśmy, aby podczas bytności, nie tylko w naturze, aby się zdarzały, tak? Czasami można powiedzieć, że survivalem jest przeżycie od pierwszego do pierwszego albo od dziesiątego do dziesiątego. No to też, to też takie podejście słyszałem. Tak samo największymi survivalowcami są emeryci polscy. Też takie, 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 takie stwierdzenie słyszałem, a największymi bushcraftowcami to są ludzie kupujący złomy z Niemiec, nie? I naprawiający je, bo muszą mieć dużo umiejętności, żeby, żeby te samochody sobie tak naprawić, żeby wyglądały jak nówki, nie? Niemiec płakał, jak sprzedawał. Kolejnym określeniem to jest hiking, który pojawia się często na, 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 na moim kanale. Są to z kolei wędrówki, czyli to, co, to na czym ja bym się chciał skupić, ponieważ w tym, w tym hikingu, czyli w tych wędrówkach, e, moich wędrówkach oczywiście, wykorzystuję to, czego nauczyłem się podczas e, iluś tam lat, które, które, które uczę się umiejętności bushcraftowych. Wykorzystuję to w bardzo dużym, w bardzo dużym stopniu i, i jestem, jestem wdzięczny, że mogłem się tego nauczyć, tak? Bo yy, tą wiedzę, którą posiadam teraz, plus te umiejętności, które posiadam teraz, pozwalają mi bardzo dobrze zaplanować sobie to, co chcę robić podczas wyjścia, czyli podczas wędrówek, czyli podczas hikingu na zewnątrz, czyli uprawiając outdoor. No a jak zdarzą się sytuacje ekstremalne, czyli survival, no to można powiedzieć, że będę w dużym cudzysłowiu uprawiał czy porał się, parał się survivalem, bo przecież będę musiał sobie jakoś poradzić. Czyli pamiętajmy, że zapożyczone powiedzenia, określenia, bushcraft, czyli umiejętności, outdoor, czyli bytność na zewnątrz, hiking, czyli wędrówki na zewnątrz, no i survival to sytuacje ekstremalne. Zapraszam na materiał, jeżeli ktoś jeszcze chciałby w jakiś sposób posłuchać o skautingu w Polsce, bo wydaje mi się, że to jest ciekawy temat, bo sami nie wiemy, co mamy. Zapraszam. Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Dzisiejszy materiał będzie o skautingu w Polsce. Dlaczego taki materiał y, chciałem, aby powstał? Ponieważ my Polacy mamy jakieś ukryte kompleksy, które doprowadzają do tego, że nie potrafimy się cieszyć tym, co mamy, a na piedestał wynosimy rzeczy zapożyczone.
Mało kto, przynajmniej w tym środowisku tak zwanym leśnym, wie, jak rozwijał się w Polsce skauting. Być może ktoś wie, że skauting w Polsce był przez kilka lat, zanim powstało harcerstwo. Bo harcerstwo wywodzi się właśnie ze skautingu. Tak naprawdę geneza tego skautowego ruchu w Polsce sięga roku tysiąc dziewięćset dziewiątego. Po raz pierwszy przeniknęły tutaj wiadomości do rozebranej rozbiorami Polski tak naprawdę, bo pamiętajmy, że pierwszy rozbiór Polski był w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim, drugi rozbiór był w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym trzecim, a trzeci w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym piątym roku. Polska w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku straciła niepodległość. Polska do tego czasu była Rzeczypospolitą obojga narodów, była olbrzymią połacią kraju, który tak naprawdę zabrano nam, a później okrojono oczywiście w czasie jałtańskich przetargów naszych sojuszników Stanów Zjednoczonych, głównie i Wielkiej Brytanii, i Związku Radzieckiego czy Sowieckiego, ale to jest inna bajka. To jest ta sama historia, ale, ale jest ona nieco, nieco inna i nie ma nic wspólnego ze skautingiem w Polsce. Pierwszy artykuł opublikował pan Edmund, Edmund Naganowski w Słowie Polskim, które było wydawane we Lwowie. Lwów wtedy pod rozbiorami, ale, ale przed rozbiorami należał oczywiście do korony. Nieco inne wykształcenie młodzieży w tamtych czasach w Polsce powodowało, że młodzież miała takie, powiedzmy, może nie zapędy, ale była wychowana w duchu patriotyzmu z dziada pradziada. No biorąc pod uwagę, że walczyliśmy w powstaniu kościuszkowskim, w powstaniu listopadowym, w powstaniu styczniowym, walczyliśmy z zaborcami na każdym kroku, nie pozwoliliśmy się germanizować, nie pozwoliliśmy się rusycy, rusycyfikować i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Młodzież miała wszczepiony taki duch patriotyzmu I tak naprawdę był to bardzo podatny grunt, skauting, i z chęcią przyjęła metody skautowe, które przerabiano później na, przełożono później na takie wyszkolenie nawet i można powiedzieć wojskowe. W okupowanej rozbiorami przez zaborców w Polsce działały trzy organizacje. Pierwsza to była Organizacja Młodzieży Niepodległościowej Zarzewie. Druga to było Towarzystwo Sportowe Sokół, o którym wspominał nawet y, święty papież Jan Paweł drugi. I trzeci to był Ruch Etyczny Eleusis. To były trzy organizacje, które tak naprawdę zrzeszały tą młodzież i nie tylko młodzież pod, pod, pod zaborami. W tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, także we Lwowie, niejaki pan Andrzej Małkowski przetłumaczył po raz pierwszy podręcznik Roberta Baden-Powella, który jest uważany za twórcę skautingu, Brytyjczyk, nie Amerykanin, który służył w armii brytyjskiej w Afryce, brał udział w wojnie burskiej i w tysiąc dziewięćset siódmym roku napisał podręcznik Scouting for Boys. Rok później, w tysiąc dziewięćset ósmym roku, był pierwszy obóz, którym, na którym pan Powell wypróbował niejako te metody skautowe, które opisał w książce. Oczywiście pisał również inne opracowania odnośnie służb wywiadowczych, odnośnie służb rozpoznania i te jego książki czy opracowania, e, korzystało z nich, korzystało z nich wojsko. Więc sami zobaczcie, że książka ukazała się Baden-Powella w tysiąc dziewięćset siódmym roku, a w tysiąc dziewięćset dziewiątym, gdzie nie było internetu, telefonów i tak dalej, i tak dalej, już dotarło, dotarły do Polski przesłania o skautingu. No i w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku we Lwowie pan Andrzej Małkowski przetłumaczył podręcznik pana Powella, a we wrześniu tysiąc dziewięćset dziesiątego roku powstaje w Gimnazjum Świętej Anny w Krakowie pierwszy zastęp skautowy, który naz- obrał nazwę Zastępu Kruków.
E, miesiąc później, w październiku, e, powstaje w Warszawie, i to jest bardzo ciekawa rzecz, drużyna skautowa, którą założył nauczyciel, wtedy to się nazywało gimnastyki, a my to możemy przełożyć na język dzisiejszy, wychowanie fizyczne, pan Edmund Nebel, realizując zajęcia na podstawie wytycznych Powella, ale już pan Edmund miał informacje od tysiąc dziewięćset siódmego roku, takie są zapiski, i e, w jakiś sposób wdrażał to w życie. W tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku, co jest bardzo ciekawą rzeczą, na-, odbył się pierwszy ogólnopolski zlot Związku Harcerstwa Polskiego i ta drużyna z Warszawy otrzymuje bardzo zaszczytny tytuł najstarszej drużyny skautowej, skautowej w Polsce. Otrzymuje również sztandar, który jest wzorowany i oparty na sztandarach wojskowych, typowo wojskowych. I tutaj też ciekawostka, ten sztandar został zawieszony w dniu kapitulacji trzeciej Rzeszy na Reichstagu. Ciekawa rzecz, prawda? Sta-, sztandar skautowy polski, najstarszej polskiej drużyny skautowej, został zawieszony na Reichstagu po kapitulacji trzeciej Rzeszy. Tak jak widzicie, skauting w Polsce miał się dobrze i rozwijał się dość prężnie, nawet pod zaborami. dwudziestego szóstego lutego tysiąc dziewięćset jedenastego roku, czyli tak naprawdę dwa lata od przetłumaczenia przez pana Małkowskiego książki Scouting for Boys, em, powołano ruch skautowy na ziemiach polskich. Bardzo dużą rolę odegrał tutaj były naczelnik Towarzystwa Sportowego Sokół, niejaki pan Kazimierz Wyrzykowski. Od marca, czyli w lutym powołano ruch skautowy w Polsce tysiąc dziewięćset jedenastego roku. Od marca do maja już były zorga-, był zorganizowany kurs, e, instruktorów skautingu, pierwszy kurs instruktorów skautingu na ziemiach okupowanych, na ziemiach, które były objęte trzecim rozbiorem Rzeczypospolitej Korony Polskiej. dwudziestego siódmego lutego tegoż samego roku, czyli tysiąc dziewięćset jedenastego, Andrzej Małkowski utworzył rozkazem, wydał rozkaz, utworzył cztery drużyny we Lwowie, cztery drużyny skautowe. Pierwsza drużyna skautowa imienia Tadeusza Kościuszki, druga drużyna skautowa imienia Karola Chodkiewicza i trzecia bodajże Emilii Plater. Czwarta była bez nazwy, zupełnie bez nazwy. Była po prostu drużyną skautową. W lipcu tysiąc dziewięćset jedenastego roku, tego samego roku, znowu pan Andrzej Małkowski przetłumaczył książkę Skauting jako system wychowania młodzieży. Dwa miesiące później, we wrześniu, pan Zbigniew Wyrobek założył w Krakowie pierwszą drużynę męską skautową imienia Tadeusza Kościuszki. Ta drużyna była oparta na byłym zastępie Kruków, czyli na pierwszej drużynie skautowej tak naprawdę, która była w Koronie, tak, na ziemiach polskich. Ale ciekawostką jest to, że też w Krakowie, też we wrześniu powstał pierwszy zastęp żeński, skautek, który był założony przez Zofię Langerównę. piętnastego października tegoż samego roku we Lwowie ukazuje się pierwszy numer czasopisma Skaut, który był, który był um, rozpowszechniany jako bibuła, no bo był w języku polskim. Zaborcy nie chcieli, żebyśmy się uczyli języka polskiego, żebyśmy czytali w języku polskim. Tak więc był, ukazał się piętnastego października tysiąc dziewięćset jedenastego roku pierwsza gazeta, pierwsza bibuła, czasopismo Skaut, gdzie na pierwszej stronie tego czasopisma zamieszczono tekst pana Ignacego Kozielskiego Wszystko co nasze. Jest to obecny hymn Związku Harcerstwa Polskiego. pierwszego listopada, czyli dwa tygodnie później, w drugim numerze Skauta, gazety Bibuły, ukazywa-, która się uka-, ukazywała we Lwowie, zamieszczono treść ślubowania i dziewięć punktów prawa skautowego. W grudniu, czyli trzy miesiące później, w Krakowie powstaje pierwsza drużyna żeńska imienia Klaudii Potockiej z Działyńskich. W dwunastym roku, w tysiąc dziewięćset dwunastym roku ukazuje się książka dwóch panów. Tutaj sobie luknę na karteczkę, bo tego nie znam. Pana Eugeniusza Piaseckiego i Mieczysława Schreibnera, Harce Młodzieży Polskiej, gdzie po raz pierwszy w tej książce użyto słowa harcerz. Nie skaut, tylko harcerz. Zaproponowano także w tej książce stopnie i funkcje, które do dzisiaj funkcjonują w harcerstwie polskim i so-, są stosowane przez, e, przez harcerstwo polskie. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku także zakończył się ogłoszony przez skauta, przez czasopismo, przez bibułę, która została wydawana we Lwowie, konkurs na symbol, nie wiem, teraz byśmy to nazwali logo, logotyp, yy, odznaka, bo wtedy to były odznaki, teraz to są te takie narzepki, które nosicie, nie? Symbol, symbol skautów i żadna praca niestety nie wygrała. Natomiast ciekawostką jest dla was, ta, taka ciekawostka może być dla was, że obecny symbol, czyli krzyż harcerski, który nie jest tajemnicą, chyba wzorowany jest na orderze Virtuti Militari, zaprojektował ksiądz, ksiądz Kazimierz Lutosławski. On jest autorem krzyża skautowego, krzyża harcerskiego. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku, czyli popatrzcie, pięć lat rozwoju skautingu w Polsce i działały cztery drużyny na terenie Polski. Naczelna Komenda Skautowa, e, która się mieściła w Piotrkowie, Związek Skautek, który mieścił się w Łodzi, drużyna, która nazywała się Junactwo, która mieściła się na Lubelszczyźnie i z, y, Związkowe Naczelnictwo Skautowe w Wielkopolsce, które podlegało pod y, taki wie, większy obszar, który był pod jurysdykcją w Poznaniu, czyli w zaborze pruskim. Oraz oczywiście na terenie Rosji i Ukrainy działało naczelnictwo harcerskie w Kijowie. pierwszego listopada tysiąc dziewięćset szesnastego roku, czyli pięć lat skauting w Polsce się spokojnie, co ja mówię, jakie pięć lat, siedem lat skauting w Polsce się spokojnie rozwijał, a pięć lat od powołania skautingu od tysiąc dziewięćset jedenastego roku powstało, powstał Związek Harcerstwa Polskiego. Związek Harcerstwa Polskiego powstał, ponieważ wszystkie te centrale, o których mówiłem, czyli Naczelna Komenda Skautowa w Piotrkowie, Związek Skautek Polskich w Łodzi, Junactwo na, Jubel-, na Lubelszczyźnie i Związkowe Naczelnictwo Skautowe, które działało na Wielkopolsce, a było podporządkowane centrali w Poznaniu pod zaborem pruskim.
Dogadały się i powstał Związek Harcerstwa Polskiego pierwszego listopada tysiąc dziewięćset szesnastego roku, czyli siedem lat po tym, jak skauting zaczął się w Polsce, na ziemiach polskich rozwijać. Przypominam także, że jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Polska odzyskała na dwadzieścia jeden lat niepodległość. Wielu harcerzy, wielu skautów, a później harcerzy, e, głównie, głównie zrzeszonych w Zarzewiu, czy działających w Zarzewiu, e, poszło do legionów pana Piłsudskiego, naczelnika. Wyszkolenie, które dawał skauting i zasady moralne, które wszczepiał skauting, chociaż nie musiał ich wszczepiać, bo tak naprawdę, tak jak powiedziałem na wstępie, młodzież polska była wychowywana w e, duchu bardzo wielkiego patriotyzmu. To była doskonała rzecz, dlatego nie wstydźmy się i wiedzmy o tym, że w Polsce był skauting, że w Polsce skauting się rozwijał i że tak naprawdę początki skautingu są datowane na tysiąc dziewięćset dziewiąty rok. Pamiętajmy też o tym, że jeżeli zachwycamy się kulturą obcą, kulturą na przykład amerykańską, pamiętajmy o tym, że Stany Zjednoczone Ameryki Północnej jest to kraj, na którego terenie nigdy nie toczyła się żadna wojna poza wojną secesyjną. Były wojny kolonialne, później była wojna secesyjna północy z południem. Natomiast pamiętajmy też o tym, że Stany Zjednoczone Ameryki Północnej mają bardzo dobry marketing i potrafią wszystko doskonale sprzedać, bo tam od lat działa wolny rynek, a w Polsce od lat dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku, czyli jesteśmy tak naprawdę w przedszkolu jeszcze, jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o nasz marketing dotyczący tego, co się sprzedaje.
Pamiętajmy też o tym, że nie mamy się czego wstydzić, bo w Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej to osadnicy byli tymi, którzy kolonizowali ludy, które na tych ziemiach mieszkały od praojców. W Europie była trochę inna sytuacja. My byliśmy, Europa była trochę bardziej rozwinięta. Tam nazywano ludzi dzikimi. U nas czegoś takiego nie było, ale to my byliśmy, my Polacy, byliśmy w jakiś sposób kolonizowani przez naszych zaborców. Wyniszczano naszą suwerenność, wyniszczano naszą mowę, wyniszczano naszą tradycję. Nie poddaliśmy się, dzięki Bogu. Zostaliśmy Polską. Więc nie wstydźmy się tego. Nie wstydźmy się tego, że były powstania wielkopolskie, nie wstydźmy się tego, że były powstania śląskie, nie wstydźmy się tego, że nasi górale walczyli jako pierwsi odzyskali niepodległość. Jako pierwsi odzyskali niepodległość górale. Polecam bardzo serdecznie zapoznać się z książkami na ten temat. Teraz jest to dostępne w internecie. Dostęp do wiedzy jest olbrzymi. Wystarczy tylko sięgnąć. Ja też przygotowując się do tego materiału, sięgnąłem po wiedzę, która jest ogólnie dostępna. Myślę, że ten materiał pozwoli Państwu na to spojrzenie z trochę innej strony, nie biednego Polaczka, ale dumnego Polaka. Tego Wam życzę. I oczywiście zostańcie w duchu. Zapraszam do lasu, jak tylko będziecie mieli na to możliwość. Dziękuję.